W Polska Mówi pan dr Leszek Borkowski. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie doktorze, teraz co prawda rzadziej, ale wyjeżdżamy, podróżujemy po całym świecie i w wielu miejscach niejednokrotnie są informacje, że powinniśmy się zaszczepić, natomiast wykupując wycieczkę, pani do nas mówi: nie, nie, nie ma takiej potrzeby, ja tam byłam, to nie jest obowiązkowe, wróciłam, wszystko jest okej. Szczepić się czy się nie szczepić? Przed wyjazdami do krajów, prawda, nie wiem, no, afrykańskich.
Na takie pytania odpowiadam wprost. Pani, która pracuje w biurze podróży, jest przesympatyczna, jest profesjonalna, zna się na organizacji wolnego czasu dla ludzi, którzy chcą gdzieś tam spędzić urlop w fajnym miejscu, ale nie jest mikrobiologiem, nie jest lekarzem, nie jest farmaceutą. Ona nie ma tego wykształcenia, w związku z tym ja bardzo nie lubię, jak o sprawach profesjonalnych wypowiadają się ludzie, którzy nie mają przygotowania ani naukowego, ani praktycznego, zawodowego, bo to są takie informacje jakby mniej istotne. Przed każdym wyjazdem, proszę Państwa, musimy zadzwonić do najbliższej stacji sanepidu i powiedzieć tak: jadę na przykład do Wietnamu, jestem osobą, która się normalnie szczepiła, co muszę doszczepić albo co muszę zaszczepić, na co nie byłem nigdy szczepiony. I tam pani przez telefon, fachowa osoba, fachowy pracownik służby zdrowia, wtedy bardzo szybko udzieli błyskawicznej odpowiedzi. Mało tego, powie, ile dane szczepienie kosztuje. Te szczepienia czasami kosztują, owszem, ale życie generalnie jest drogie. I jak popatrzymy, ile pieniędzy każdy przepuścił przez swoje życie, to jest kupa forsy. Ale trzeba być rozumnym. I rozum nam mówi, zaszczep się, dlatego że pieniądze, które wydasz na szczepionkę, są ułamkiem tych pieniędzy, które wydasz, jak zachorujesz, albo jako rekonwalescent stracisz pracę, stracisz przychód, stracisz wiele różnych rzeczy. To w ogóle nieporównywalne rzeczy. To jest takie, jak ja mówię, jak porównać grosz do setek tysięcy. Rzecz nieporównywalna. Czyli szczepić się, szczepić.
I w tym momencie postawimy kropkę. Bardzo panu dziękuję. Moim i państwa gościem był pan dr Leszek Borkowski, Szpital Wolski.
Dziękuję bardzo.